Witam koleżanki i kolegów chomików. Dawniej ludzie czytali gazety, żeby być na bieżąco. Dzisiaj papierową prasę zastąpiły strony elektroniczne. Ale którym z nich naprawdę można zaufać, jeśli chodzi o kryptowaluty i trendy? Aby odpowiedzieć na to pytanie, przygotowałem listę witryn, na które zdecydowanie warto zaglądać. Przygotujcie się na dodanie kilku zakładek w przeglądarce. Na samym początku kilka słów wyjaśnienia. W rankingu brałem pod uwagę nie tylko popularność stron, ale przede wszystkim funkcje oraz korzyści, jakie oferują. Wasze preferencje mogą się oczywiście różnić w zależności od konkretnego rodzaju informacji, które Was interesują, ale warto zapoznać się ze wszystkimi dostępnymi serwisami, zanim wybierzecie jeden lub kilka z nich. Tyle wstępu. Zaczynamy! Na dwunastym miejscu znajduje się CryptoBasic z milionem odwiedzających. Jest to cenne narzędzie zwłaszcza dla początkujących chomików, gdyż w przystępny sposób wyjaśnia tajniki kryptowalut. Dostarcza jasnych, zwięzłych i aktualnych treści, które obejmują zarówno podstawy, jak i tematy bardziej zaawansowane. CryptoBasic to przyjazny przewodnik po nieco przytłaczającym świecie kryptowalut. Gdyby tylko takie platformy były dostępne od samego początku, zaoszczędziłbym mnóstwo czasu. Na miejscu jedenastym plasuje się CryptoPotato, który przyciąga półtora miliona odwiedzających. Całkiem nieźle jak na ziemniaka. Serwis zapewnia wszechstronne podejście do rynku kryptowalut dzięki bogatej mieszance wiadomości, analiz rynkowych, poradników i recenzji, tutoriale oraz najnowsze wiadomości DeFi i N F T. Na ziemniaku znajdziecie pełen zestaw niezbędnych informacji, przydatnych zarówno nowicjuszom, jak i doświadczonym traderom. Gdy pierwszy raz usłyszałem tę nazwę, pomyślałem sobie, że to jakiś fast food, gdzie można płacić bitcoinem, a tu taka miła niespodzianka. Miejsce dziesiąte. The Block. Obecnie przyciąga około miliona dziewięciuset tysięcy odwiedzających. To nie byle jaka strona z aktualnościami. The Block to obszerny ekosystem serwujący najnowsze informacje o Web trzy, N F T i Metaverse. Jeśli to dla Was za mało, możecie skorzystać z płatnego członkostwa, aby uzyskać dostęp do eksperckich badań oraz zaawansowanych analiz rynkowych.
Miejsce dziewiąte. CryptoNews kropka com. dwa miliony sto tysięcy odwiedzających. Strona oferuje szerokie spektrum informacji z każdego zakątka świata kryptowalut. Prezentuje między innymi regularne aktualizacje cen na wielu giełdach, więc jest to bardzo wygodne narzędzie dla traderów, którzy muszą trzymać rękę na pulsie kilku różnych rynków. Powiedzmy, że handlujecie jednocześnie na dwóch giełdach. Wystarczy obserwować CryptoNews, żeby uzyskać dane w czasie rzeczywistym, które mogą wpłynąć na wasze decyzje. Miejsce ósme. CoinCodex. dwa miliony sto tysięcy odwiedzających. Najnowsze wiadomości to tylko jedna z wielu funkcji tego serwisu. Codex oferuje szeroki wachlarz zasobów od analiz cenowych i przeglądów rynkowych po najnowsze trendy w sektorze fintech. Serwis jest aktualizowany w czasie rzeczywistym. Dodatkowo posiada szereg narzędzi i udogodnień, jak choćby kalkulatory krypto i recenzje tokenów. Wszystko po to, aby pomóc Wam łatwo podejmować świadome decyzje. Miejsce siódme. Blockworks. Od uruchomienia w dwa tysiące osiemnastym roku serwis szybko zyskał na popularności, przyciągając obecnie dwa miliony osiemset tysięcy użytkowników. Blockworks specjalizuje się w dostarczaniu solidnych, strategicznych analiz z szeroko pojętej branży blockchain. Chodzi nie tylko o przekazywanie informacji, ale przede wszystkim o zrozumienie ich konsekwencji. Od świeżo upieczonych chomików po profesjonalistów. Każdy może tu zgłębiać wiedzę o rynku, ruchach cenowych oraz technologiach, które kształtują przyszłość. Miejsce szóste. Bitcoin kropka com. dwa miliony dziewięćset tysięcy odwiedzających. Można tu wyszukać dosłownie wszystko w temacie Bitcoina i innych kryptowalut. Bitcoin kropka com to jednak coś więcej niż tylko źródło informacji. To imponująca społeczność, centrum edukacyjne oraz w pełni rozwinięty rynek. Wszystko na jednym serwisie internetowym. Niezależnie od tego, czy kupujecie pierwszego bitcoina, czy eksplorujecie technologię blockchain, bitcoin kropka com oferuje kompleksowy zestaw narzędzi dostosowanych do różnych poziomów ciekawości i wiedzy. Miejsce piąte. U-Today. trzy miliony odwiedzających. Ten serwis to sprawdzone, niezawodne źródło informacji, zwłaszcza dla bardziej zorientowanych użytkowników. Zapobiegliwy chomik znajdzie tu między innymi najnowsze ostrzeżenia przed oszustwami, dogłębne analizy, jak choćby o wpływie N F T na branżę kreatywną, praktyczne wskazówki handlowe oraz poradniki dotyczące rozmaitych kryptowalut. Jak widać, jest to istna skarbnica wiedzy dla traderów poszukujących przewagi na konkurencyjnym rynku.
Miejsce czwarte. Decrypt. trzy miliony sześćset tysięcy odwiedzających. Informacje na tym serwisie obejmują calutki krajobraz kryptowalut, blockchaina i nie tylko. Co więcej, zamiast podawania suchych danych, Decrypt skupia się na historiach. Fachowe artykuły edukacyjne i reportaże w unikalny sposób przybliżają kryptowalutowy świat i nadają mu ludzki akcent. Różnorodne analizy i profile głównych graczy kreślą obecny kształt branży, a także dokąd zmierza ona w przyszłości. Tyle rzeczy. Ciekawe, czy mają coś o orzeszkach. Muszę to koniecznie sprawdzić. Miejsce trzecie. Be in Crypto. cztery miliony siedemset tysięcy odwiedzających. Główną atrakcją serwisu są szczegółowe aktualizacje blockchainów, kompleksowe analizy rynku oraz, co na pewno docenią niedoświadczone chomiki, przekładanie zawiłego żargonu krypto na zrozumiały język. Artykuły są uporządkowane tematycznie, więc błyskawicznie znajdziemy to, co nas interesuje, od analiz technicznych po trendy rynkowe. Nie zaszkodzi rozwinąć nieco mój kryptowalutowy słownik. Może wtedy uwierzycie w końcu, że jestem ekspertem. Miejsce drugie. Coindesk. siedem milionów dwieście tysięcy odwiedzających. Ta strona to już absolutna czołówka doniesień o blockchainie i kryptowalutach. Ale zwykłe wiadomości to jeszcze nic. Coindesk promuje dyskusje poprzez specjalne konferencje Konsensus, które gromadzą liderów branży technologii finansowych. Uczestnicząc w takim wydarzeniu, można się uczyć bezpośrednio od najważniejszych osób w świecie kryptowalut. Ja wciąż czekam na konferencję w sprawie stworzenia Cheesecoin. Byłby to najbardziej apetyczny token. jedenaście stron za nami. Została jedna, ale zanim ujawnię pierwsze miejsce w rankingu, pamiętajcie, że wybór platformy i innych narzędzi krypto powinien zależeć przede wszystkim od waszych celów i potrzeb. A jeśli znacie jakieś inne serwisy tego typu, napiszcie o nich w komentarzach. Z chęcią je sprawdzę. Na pierwszym miejscu znalazł się Cointelegraph. siedem milionów trzysta tysięcy odwiedzających brzmi imponująco, ale Cointelegraph jest liderem w dziedzinie kryptonewsów nie tylko ze względu na ilość odwiedzin. Serwis słynie z wysokiej jakości dziennikarstwa oraz wszechstronnych relacji z całej branży kryptowalut, od regulacji prawnych po najnowsze trendy DeFi. Fachowe wiadomości i szczegółowe analizy dostarczane przez zespół Cointelegraph to nieoceniona pomoc dla nowych użytkowników, a także dla ekspertów finansowych.
Uff, wreszcie dotarliśmy do końca. Tak wygląda lista najbardziej wiarygodnych źródeł informacji o kryptowalutach. Mam nadzieję, że okaże się pomocna w waszej podróży po świecie finansów i kryptowalut. Nie zapomnijcie zostawić opinii, a być może za jakiś czas powrócę do tego tematu, bo w kryptowalutach aktualność jest kluczowa. W tej branży trzeba być zawsze ostrożnym. Dzięki za oglądanie, nie przegapcie kolejnych odcinków, aby poznać więcej doskonałych porad finansowych. Jak zwykle pamiętajcie, żeby polubić i subskrybować. Chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia!